Co się z tobą dzieje, Sergiusz? Ostatnio cały czas o tobie słyszę i wcale mi się nie podoba to, co słyszę. A to jakieś rzucanie jedzeniem, a to tamto, a to siamto.
Ja nic nie zrobiłem.
No to kto zrobił?
Trochę się na ciebie naczekaliśmy.
You know I'm not lazy, love to base it. Woman chaser, don't you try to play with me. I'm crazy, have to base it. Woman chaser, don't you try to play with me. I'm crazy, have to base it. Woman chaser, don't you?
Chwała zwycięzcom i coś tam pokonanym.